Siemka, witam się z wami Swiatek6 i chciałbym wam, że tak powiem, zapowiedzieć i od razu pokazać pierwszy odcinek z nowej serii, która będzie nosiła tytuł Poradniki z Minecraft. W tych oto poradnikach będę wam pokazywał przeróżne, miejmy nadzieję, że ciekawe, a nieraz nawet takie głupkowate projekty z Minecrafta i nie tylko. A w pierwszym odcinku pokażę wam, jak zrobić automatyczną farmę dyni oraz melonów. Tak więc najpierw trzeba zrobić taką foremkę. To jest po prostu ziemia wyłożona i ten korytarz z wodą. Tu nic nie ma, żadnego mechanizmu, tak więc myślę, że to wam nie było potrzebne na odcinku. Tak więc skróciłem odcinek właśnie o budowanie takiej oto formy. Po prostu każda platforma ma 8 długości. Myślę, że to nic nie jest skomplikowanego. Tutaj na końcu jest woda wylana. Jak widać tutaj każdy klocek jest nawadniany przez tą oto wodę. Wiadomo, że to może być nie wiadomo jak długie, można sobie zrobić to nawet na kilkaset poziomów takich, ale wiadomo, że wtedy już będzie lagowało, bo to do tego będziemy potrzebowali pistony. A jak teraz ustawić te pistony? No więc zaczynamy od tego, że te pistony stawiamy co drugi poziom. Sorki, nie tutaj, tylko na tych z tyłu. Co dwa klocki. Nie co drugi poziom, tylko co dwa klocki. Tutaj tak samo. Tu, tu, tu. Oj, i tutaj o. Tak, jeżeli to już mamy, to sorki, tutaj muszę tego, no i po tej stronie sobie na przykład zasadzimy, to są dynie. Czyli tutaj dynie będziemy mieli. I tak o, i tutaj jeżeli wyrośnie tutaj z tego, tutaj trzeba jeszcze zablokować, bo może w tamtą stronę również wyrosnąć, tak więc tutaj trzeba zablokować te strony. Wszystkie, aby nie wyrosło pomiędzy. Tutaj posadzimy melona. Wiem, że to może być takie trochę pomieszane teraz co gadam, no ale no, nie potrafię się, że tak powiem, skoncentrować się za bardzo dzisiaj. Ale dobra, mniejsza z tym. No i jest posadzone. Tutaj są dynie, tutaj są melony posadzone. Pamiętać o tym, żeby tutaj postawić te klocki na środku, ponieważ z tych nasionek może właśnie wyrosnąć tutaj na bok. Mogą wyrosnąć po prostu na bok. I tutaj dajemy repeatery. Dobra, od razu postawię na całości pistony. Jak tutaj było, no to tu, tu, tu i tu. Dobra, od razu sadzimy tutaj melony. O. Melon, melon. Tutaj sadzimy dynia, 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 dynia.
Dynia, ale nie, tutaj dynia. Tutaj dynia, tutaj dynia i tutaj dynia. Melon, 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 melon. No i teraz stawiamy pomiędzy, tak gdzie są zasadzone klocuszki zwykłe, można, nie musi być to dirt, może być coś innego. No ale ja tutaj daję dirty, żeby było, że tak powiem, nie było za dużo mieszania. No i tutaj znowu dajemy pistony pomiędzy. No i nie tak postawione. Dobra. No i tutaj można sobie od razu to wszystko poprzykrywać od góry. Zapomniałem, że mam latanie tutaj. Sobie przykryjemy od razu to wszystko od góry. I za chwilę będziemy wszystko łączyli jednym mechanizmem. Tak więc tutaj jeszcze dokończymy szybko to zasłaniać. No i dobra, i tak to wygląda mniej więcej teraz. Teraz za tym musimy postawić repeatery. Za każdym pistonem musimy postawić jeden repeater. Dobra, z jednej strony już jest skończone, teraz druga strona. Dobra. I wszystko działa. I teraz po prostu łączymy jednym długim kablem wszystko razem. Oczywiście tutaj nie będzie działało, nie będzie wszystko łapało za jednym razem. Tak więc tutaj nie wiem, czy tak to będzie działało, ale nie, no powinno działać. I tutaj łączymy wszystko w jedno. Dobra, czekajcie, tylko się szybko prześpię. Gdzie jest łóżeczko? Dobra. Prześpimy się i zaraz wam pokażę już, jak dokończyć ten mechanizm, bo tutaj właśnie najwięcej to jest, najdłuższe, najwięcej zabawy to jest właśnie z budowaniem tej formy całej. A reszta to już, że tak powiem, pikuś. No i jeżeli mamy już wszystko połączone, no tutaj też niepotrzebne, to wystarczy podpiąć tutaj jedną dźwignię. I jak widać, wszystko działa. Ale właśnie, tutaj już nie działa, ponieważ nie ma repeatera, czyli trzeba przedłużyć prąd. A i gdzie jest ziemia? Ziemia zamiast tego. Tu, tu i zobaczmy, gdzie się kończy energia. Energia się kończy gdzieś tu, o. Czyli przedłużamy do końca. Jak widać, są wszystkie pistony już wysunięte. Teraz energia się kończy, uznajmy tutaj, o.
Teraz się kończy tutaj, o. I jak widać, tutaj również są wszystkie pistony powysuwane. No i teraz pozostaje nam tylko, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekanie, aż nasze roślinki, że tak powiem, no owoce zależy od tego, nie wiem, nie mam pojęcia jak tutaj, arbuz z tego co ja wiem to niby jest warzywo, tak więc nie będę się w to bawił co to jest. No ale ogólnie arbuzy i melony oraz dynie powinny nam tutaj szybko wyrosnąć. No jak widać tutaj już jedna dynia się pojawiła. Szybko że tak powiem. O ludzie, nie mogę się wysłowić. No porośniemy wszystko, żeby wszystko szybko ładnie urosło. I zaraz do was powrócę, jeżeli będzie już wszystko wszędzie postawione. I pokażę wam, jak to powinno działać. Tak więc do zobaczenia z powrotem. Jak widać nie chciało mi się stawiać tych... No czekać aż urosną mi dynie oraz melony, tak więc postawiłem sam. I teraz zaprezentuję wam, jak to wszystko powinno działać. A więc wciskamy dźwignię i jak widać wszystko powinno wlatywać. Oczywiście no nie zawsze wpadnie wszystko, wiadomo, jakieś tam cząstki pozostają na obrzeżach, ale jeżeli włączymy kilka razy pistony, to powinno zadziałać. No wiadomo, te kilka melonów to tam nam nic nie tego, że tak powiem, nie zbiedniejemy od tego, ale większość wpada do środka. I tutaj jak widać wszystko się zbiera, można to zrobić jakoś pociągnąć dalej czy coś. To już zależy od waszej inwencji twórczej, że tak powiem. No i co? No i chyba pozostało powiedziane wszystko na temat tej... A nie, jeszcze mam jeden pomysł, Patrzcie, jeżeli robicie to, wiadomo, na singlu lodu nie ma, ale jeżeli robicie to na creative po prostu, na singlu, nie ma na survivalu klocków lodu, ale są na multi. Tak więc za chwilę do was powrócę jeszcze raz i pokażę wam, o co mi tym razem chodzi. Tak więc znowu was po drugiej przerwie i teraz właśnie pokażę wam, jak działa ta sama farma z lodem pod wodą. Tak więc, jak można się domyślić, po prostu wszystkie itemki będą szybciej spływały. Ja chcę wam to teraz udowodnić. Jak widać, znowu sobie rozsadziłem tutaj wszystko i zaczynamy naszą zabawę, że tak powiem. Tak więc naciskamy dźwignię i po chwili wszystko już będzie u nas na ziemi, że tak powiem. No na ziemi w sensie, że koło nas. Jak widać, wszystko o wiele szybciej spływa.
Więc myślę, że to również się przyda, tylko że no niestety na singlu jeszcze Notch nie wymyślił, aby na... Inaczej, od początku. Wiadomo, że to by się przydało na singlu, ale Notch nie wymyślił jeszcze, jak można zdobywać lód na singlu. Chyba że ktoś ma ulepszony miecz, to znaczy kill-off do takiego czegoś jak Silk Touch, czyli miękkie uderzenie, coś w tym stylu, dzięki któremu możemy rozbijać przeróżne rzeczy, które nam, no tak jak są, w takiej jakiej formie są, takiej formie uzyskujemy. I wtedy można zrobić coś takiego. No, natomiast jeżeli nie mamy takiego kilofu, no to wiadomo, pozostaje nam po prostu podłożenie zwykłej trawy czy coś pod spód i czekać, aż to wszystko powolutku będzie spływało. Tak więc ja myślę, że pokazałem wam wystarczająco, że tak powiem, dużo w tym odcinku i tak ten odcinek będzie niby pierwszy, ale będzie długi. No ale no cóż, no pokazałem wam to, co miałem do pokazania, tak więc dziękuję za uwagę. Klikajcie łapki do góry, subskrybujcie nasz kanał, odwiedzajcie go, oglądajcie nasze filmiki, no i w ogóle no, co tam jeszcze można robić na tym YouTubie. No tak więc dziękuję za uwagę, do widzenia, cześć i pa pa.